Tak.
Dzień dobry. Z kim rozmawiam?
Halo? Ja jestem Madzia. A ty jesteś jego żoną?
A o co chodzi? A o co chodzi?
Czy on może być żoną moje, mojej mamy i moim tatą?
<laughs> Tu jakieś dziecko dzwoni. Jak ty masz na imię?
Ja jestem Madzia. I moja mama po prostu szuka męża i to dla taty dla mnie.
Ojejku, ale to on już jest zajęty, on jest ze mną, już ma żonę. On nie może być twoim tatą.
A, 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 a czy, a czy ty możesz go zostawić i on będzie z moją mamą?
Musisz poszukać gdzie indziej. No nie bardzo, no bo gdzie ja znajdę takiego drugiego męża?
Yy, nie wiem.
Może Mikołaj ci przyniesie, no już Mikołaj za niedługo będzie, może ci przyniesie tatusia jakiegoś nowego.
A może Mikołaj będzie moim tatą?
No albo Mikołaj będzie twoim tatą, no właśnie.
Jak mi przyniesie prezenty, to może się poznać z moją mamą.
No, może tak być.
Ja stanę w nocy i ja zapytam się go, czy on może być moim tatą i wzi- wziąć moją mamę, żeby żona, żoną ona była jego.
No a napisałaś list do świętego Mikołaja?
Tak, ale no ja nie napisałam, że, że szukam taty dla mojej mamy. Znaczy, <laughs> znaczy y, y, z, o, z męża dla, dla mojej mamy.
To może... <laughs> To może, Madziu, dopisz sobie tam na tym liście, że po prostu chcesz jeszcze nowego tatę.
A, ale, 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 ale mm, elfy już, już zabrały ten list.
Może Mikołaj coś załatwi. A to może ci przyniesie na gwiazdkę nowego tatusia.
Ja go zapytam w nocy.
Tak zrób, Madziu. Widzę, że ty masz bardzo dobre pomysły i myślę, że ci się uda.
Dobrze. To, to dziękuję ci bardzo.
To wesołych świąt, Madziu.
Dziękuję tobie też życzę wam.
No, pa, pa, Madziu.
Pa.
Pa.